Film Feliksa Falka, Wodzirej, to jeden ze sztandarowych obrazów kina moralnego niepokoju i wielu twierdzi, że w ogóle najwybitniejszy film w dorobku Feliksa Falka, który był również autorem scenariusza. Był to też trzeci film tego nurtu, w którym zagrał Jerzy Stuhr. Rok wcześniej wystąpił w Bliznie i w Spokoju Krzysztofa Kieślowskiego. No, dwa lata później zagra znów u Kieślowskiego w Amatorze, u Falka w Szansie. Także można powiedzieć, da twarz wielu bohaterom tych filmów. Zresztą Wodzirej został napisany przez Falka specjalnie dla Jerzego Stuhra. Rzecz dzieje się w średniej wielkości mieście. To chyba może być Bielsko-Biała, ale zdjęcia kręcone były w Krakowie, który został tutaj kamerą Edwarda Kłosińskiego pokazany zaskakująco prowincjonalnie. Bohaterem jest Lutek Danielak, estradowiec, konferansjer, tytułowy Wodzirej. W mieście ma się odbyć wielki bal sylwestrowy z okazji e, otwarcia nowego hotelu Nomen Omen Lux. Z tej okazji ma przyjechać telewizja, zapowiada się wielkie wydarzenie, e, a wśród konferansjerów trwa rywalizacja o to, kto ten bal poprowadzi. E, Danielak młody, ambitny, bez, nie bez racji uwa- uważa, że najlepszy, musi wyeliminować konkurentów. No z tym, że oczywiście nie może tego zrobić na legalnej drodze, dlatego że to środowisko konferansjerów, ten mały światek jest już dość hieratyczny, rządzą nim zastane układy, wiadomo kto ile może, kto ma jaką pozycję. W tej sytuacji Danielak zmuszony jest do działania no, zakulisowego. Kogoś szantażuje, na kogoś donosi, potem broni go dla niepoznaki, uwodzi sporo starszą kadrową dla zdobycia informacji, zdradza jedynego przyjaciela, stręczy własną dziewczynę. Tak można powiedzieć, że posuwa się do coraz, coraz gorszych moralnie czynów, cały czas obsesyjnie owładnięty jednym celem.
I ciekawe jest to, że przynajmniej od pewnego momentu wydarzenia zdają się trochę decydować za niego. To w tym, pod tym kątem scenariusz jest rzeczywiście bardzo precyzyjnie, świetnie skonstruowany. Także my już troszeczkę tracimy rozeznanie, na ile jest to tylko kwestia śliskości i łajdactw samego Lutka Danielaka, a na ile kwestia tego, że kiedy już raz wstąpił na ścieżkę zła, uwikłany w, pewien, w pewną konstelację postaci, wydarzeń, no, może postępować już tylko gorzej, bo jedne wydarzenia prowadzą do następnych. Przy czym no, tak to jest właśnie pomyślane, że Lutek Danielak ma budzić nasze mieszane uczucia. On pochodzi ze wsi, jest serdeczny, wylewny, ambitny. Przynajmniej części widowni prawdopodobnie łatwo się z nim było utożsamić. Na swój sposób charyzmatyczny, tutaj fantastyczne sceny z prowadzenia bali. I, i to niejako budzi y, sympatię widzów, także y, są chwile, kiedy zdajemy się mu kibicować. Y, natomiast y, kiedy jakby wychodzi z niego ostatecznie moralna gnida, widz ma prawo poczuć się moralnie podpuszczony. Na tym to polega ten rodzaj fikołka tej gry z, z identyfikacją, która, która tutaj jest bardzo zręcznie przeprowadzona. No, zresztą właśnie też o to chodzi, by bohater w miarę filmu yy, no, dokonywał przy, przemiany na naszych oczach, natomiast co ciekawe, ta przemiana nie dokonuje się w nim samym. On do końca niczego nie rozumie. Kiedy w finale zostaje zdemaskowany, ostatecznie brawurowo prowadzi bal, ale od zdradzonego przyjaciela dostaje w zęby. W ostatnich słowach filmu pyta płaczliwym głosem, za co? To za co jest taką ostateczną kodą, puentą, która dowodzi, że Danielak niczego nie zrozumiał. Ale nasza satysfakcja jest tutaj bez mała westernowa. Tak? To znaczy mamy, my, mamy, my jako widz mamy poczucie, że sprawiedliwości stało się zadość, choć, i to jest ostatnia puenta, najbardziej gorzka puenta tego filmu, nawet ten gest w ostatecznym rozrachunku niczego nie zmienia. Jak później zobaczymy w Bohaterze Roku przed Lutkiem Danielakiem rozwija się wspaniała kariera, do której dążył. Jerzy Stuhr e, wówczas e, koło trzydziestki, chyba nawet dokładnie trzydziestoletni, był idealnym kandydatem do tej roli, bo sam jeszcze na studiach dorabiał jako konferencjer, prowadził rozmaite zabawy, prowadził też w telewizji spotkania z balladą, taki cykliczny program satyryczno-poetycki, razem zresztą z Bogusławem Sobczukiem, który gra tutaj dyrektora przedsiębiorstwa Estrada.
Estradowcem był też grający jego przyjaciela Romka Michał Tarkowski, który razem z Jackiem Kleyffem i Januszem Weissem współtworzył bardzo popularny, zwłaszcza w drugiej połowie lat siedemdziesiątych, Salon Niezależnych, kabaret estradowy. Ale kabaret, kabaret właśnie o potencjale silnie krytycznym, taki kabaret inteligencki. Tak, to, to jakby, i to, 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 to zaplecze wzmacnia, znaczy do, do, można powiedzieć, dodaje, dodaje postaci Romka takiego autorytetu moralnego. Choćbyśmy nawet przeczuwali, że to Lutek w istocie jest lepszym wodzirejem. Kreacja Stuhra była na tyle sugestywna, że podobno jeszcze długo po filmie Falka aktor dostawał mnóstwo propozycji prowadzenia rozmaitych bali i imprez. No oczywiście już nie musiał. Ale też okazał się właśnie idealną twarzą kina moralnego niepokoju. Zwyczajny, żaden amant o dość przeciętnych warunkach fizycznych, potrafił zagrać i prostaczka, i inteligenta, jak później w następnym filmie Falka Szansa zagra subtelnego, tym razem pozytywnego nauczyciela historii. Zarówno emancypującego się robotnika, w którym się budzi inteligent, jak w Amatorze Kieślowskiego, jak i aspiranta. Potrafił być śliski, słaby, oportunistyczny, co zresztą sam uznawał za atut. W jednym z wywiadów powiedział: zawsze byłem reprezentantem zwykłego człowieka, a zwykły człowiek w dziewięćdziesięciu procentach jest oportunistą. Nie chce się mieszać, angażować, brać na siebie ryzyka. Czasem bywają zrywy, historia ludzi poniesie, ale szybko się uspokajają. Ja byłem w pewnym sensie namaszczony do grania antybohaterów. I rzeczywiście przez długi czas tak było, choć później, kiedy Jerzy Stuhr zaczął reżyserować własne filmy, do pewnego stopnia no, stał się takim ostatnim, można powiedzieć, reprezentantem kina moralnego niepokoju dziś. I te późniejsze jego filmy, w których też sam grał jako aktor już znacznie bardziej dojrzały, no mają poważniejszą tonację moralną. Można powiedzieć, że tutaj Stuhr niejako przejął odpowiedzialność za to, by ten nurt z lat siedemdziesiątych niejako przeżył w kinie lat dziewięćdziesiątych i, i zupełnie niedawno. To są filmy bardzo różne, nie chciałabym teraz opowiadać o nich więcej, no ale wydaje mi się, że na pytanie, co nam zostało z kina moralnego niepokoju dziś, można śmiało powiedzieć, został nam Jerzy Stuhr.
Film Falka spełniał w ogóle rozmaite warunki brzegowe kina moralnego niepokoju. Nawet odwołując się do takiego już utartego modelu, choćby z, z rozpoznań Tadeusza Lubelskiego, czy z książki, czy z książki Marii Kornatowskiej Wodzireje i amatorzy, a zatem dział się na prowincji. To jest bardzo ważne. Dział się na prowincji w zamkniętym środowisku. Na prowincji, bo musiało to być z daleka od centrali, właśnie po to, żeby przypadkiem nikt się nie obraził. Lepiej nie Kraków, a już na pewno nie Warszawa. Jakby nie dopatrywano się klucza w przedstawianych tu postaciach. Znowu, podobnie jak personel, czy szpital Kieślowskiego, czy aktorzy prowincjonalni Agnieszki Holland, gdzie tym środowiskiem był teatr, tutaj to zamknięte środowisko estradowców staje się rodzajem laboratorium, gdzie no, na takich dusznych, trochę mocno ze sobą zapętlonych relacjach międzyludzkich można pokazać pewne mechanizmy. Kolejna rzecz. Film jest skupiony na młodym, trzydziestoletnim bohaterze, co bardzo istotne, bo ten bohater musiał być powojenny, tak, nieobciążony historią, który sam niejako przeżywa inicjację w świat. Otwierają mu się oczy. Gdy, no, Danielakowi otwierają się do pewnego stopnia oczy, gdy sam zaczyna intrygować i dostrzega intrygi i korupcję świata, który go otacza. Z tym, że jest to, można powiedzieć, dojrzewanie w sensie negatywnym, bo on nie przeżywa jakiegoś przełomu moralnego niestety do samego końca. E, przeżywa raczej może rozczarowanie, stopniowo cynicznieje, a także coraz bardziej rozczarowuje widza. E, tematy, które tu się obsesyjnie przewijają i w ogóle charakterystyczne dla całego nurtu, to oportunizm, uwikłanie w system, poświęcenie osobistego szczęścia dla kariery, ale także, co akurat Wodzirej fantastycznie pokazuje, względność sukcesu i porażki. My mamy pozostać z niepewnością co do tego, czy Lutek Danielak ostatecznie przegrał, czy zwyciężył. Kręcony wówczas, właśnie w siedemdziesiątym siódmym roku, był też oskarżeniem, czy może słabiej karykaturą, tych, którzy idą po trupach do celu. Trzeba bowiem pamiętać, że wówczas samo słowo karierowicz było bardzo negatywnie nacechowane. A metaforycznie oczywiście opowiadał o władzy. To znaczy opowiadał o rozgrywkach na górze, o których nie można było powiedzieć wprost, i o rozczarowaniu systemem, zwłaszcza po wydarzeniach siedemdziesiątego szóstego roku.
Kiedy władza stłumiła, stłumiła bunty robotników w Ursusie i Radomiu, zaczęła się już budzić opozycja demokratyczna i ten bunt, który tak później, znaczy, który doprowadzi do powstania Koru i Solidarności, tak już, już tutaj nabrzmiewał. W takiej typologii Tadeusza Lubelskiego Wodzirej splasowałby się do tego nurtu kina moralnego niepokoju, który Lubelski nazwał hodowlą zła. Tak, to były takie filmy, które były studium degeneracji postaw, czy nie wiem, degeneracji charakterów. Takim filmem będzie też Bez miłości Barbary Sass, gdzie zobaczymy młodą dziennikarkę jako żeński odpowiednik Lutka Danielaka, która idzie po trupach i za, jakby niszczy własne szczęście, zapomina o ludziach i znowu nie wiadomo, czy wygrywa, czy przegrywa. A w, w filmem dokumentalnym, który pokazuje coś podobnego, jest oczywiście z punktu widzenia Nocnego portiera Kieślowskiego, gdzie portier Marian Osuch, osobowość autorytarna, faszyzująca, no, jest całkowicie skorodowany przez system, któremu służy. Swoją drogą obsesją tematyczną samego Feliksa Falka była właśnie kariera. Jeden z jego pierwszych filmów nazywał się nie, nie, nie bez przyczyny Siła przebicia. Późniejsza Szansa także trochę opowiada o tym. A sama postać Lutka Danielaka wróci u Falka jeszcze w Bohaterze Roku, właśnie w osiemdziesiątym siódmym roku. Znowu Stuhr gra tutaj cynicznego karierowicza, który już zdobywa posadę w telewizji, można powiedzieć, dochrapał się, osiągnął to, to czego chciał, ale z kolei manipuluje takim trochę naturszczykiem, przypadkowym bohaterem, którego obwozi jako tytułowego bohatera roku, no, zdając sobie sprawę z tego, że służy swego rodzaju propagandzie, to znaczy, że no, wykorzystuje człowieka, który chciałby mówić o czymś zupełnie innym. I film Bohater Roku również do, do, został nagrodzony zarówno, zarówno, zarówno Wodzirej, jak i Bohater Roku dostali główne nagrody na festiwalach filmowych. To się bardzo podobało. Natomiast jeśli można by powiedzieć, że na swój sposób Falk domknął trylogię, to chyba domknął ją Komornikiem nakręconym kilka lat temu. Lucjan Böhme, grany przez, grany przez Chyrę, no nieprzypadkowo o tym samym imieniu, Również z trudnym dzieciństwem, również wściekle ambitny, karierowicz, jest, no, można powiedzieć, nowym, nowym, można by powiedzieć, nowym Danielakiem ery kapitalizmu, gdyby nie to, że kierują nim trochę inne pobudki. To znaczy w przeciwieństwie do Danielaka, który łamie prawo, Böhme jest niewolnikiem prawa. Znaczy pokazuje, co się, co się dzieje, kiedy zapomnimy o empatii i postępujemy dokładnie według litery. Sam, sam, zresztą, sam zresztą Falk odżegnywał się od tych porównań i pytany o to twierdził, że, że to zupełnie inna postać. Natomiast, natomiast potwierdza, że zainteresował się scenariuszem Komornika właśnie dlatego, że Wodzirej mu się jakoś przypomniał. Kinu Moralnego Niepokoju zarzucano często kiepskie, kiepskie, kiepską jakość formalną, niedostatki formalne, złe aktorstwo, zdjęcia, kręcenie na prędce. W przypadku Wodzireja ten zarzut chyba nie ma zastosowania, no zwłaszcza po rekonstrukcji cyfrowej. Widać, że to jest film zupełnie przyzwoicie nakręcony. Zdjęcia robił Edward Kłosiński i to są naprawdę dobre zdjęcia, chociaż widzimy na nich brzydki, zimowy, smutny, tandetny Kraków, tandetny świat, trochę taki świat jak, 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 jak wnętrze samego bohatera. Przy czym, co ciekawe, proszę zwrócić uwagę, że postać samego Danielaka jest w nieustannym ruchu. On bardzo dużo biega. Ciągle się kręci, ta kamera jest bardzo dynamiczna, próbuje za nim nadążyć. To była podobno rada samego Wajdy. Wajda zresztą jako szef zespołu X, w którym Falk kręcił, jego mentor, bardziej jeszcze niż Zanussi, udzielił samemu Stuhrowi jednej właściwie tylko rady. Yy, właśnie, żeby się nie zatrzymywał, żeby był w nieustannym ruchu, bo to jest niejako figurą, kluczem do postaci jego bohatera. Stuhr się do tego zastosował, to nadaje oczywiście filmowi dynamiki. I, yy, a przy okazji w tle miga nam taka, yy, miga nam obyczajowość i, i też trochę, trochę yy, smutny, szary, chociaż to może yy, stereotyp, ale w tym filmie akurat to widać w wystroju wnętrz, mieszkań, standard materialny yy, tamtych czasów. I niejako od, z tym, że niejako kontrapunktem dla biedy, szarości, kiepskich warunków mieszkaniowych jest świat estrady. Świat pozłotka, yy, tandety, yy, świat na pokaz, yy, który też odsłania bardzo szybko swoją yy, ohydę. Zwłaszcza, że jest to również świat intryg i zabiegania o władzę. Myślę, że Wodzirej prowokował wówczas do pytań politycznych.
Do pytań, kim właściwie są nasi wodzireje? Kto nas bawi i ogłupia? Jak doszli do władzy? Ale też skromniej do bardziej uniwersalnych pytań etycznych. Czy cel zawsze uświęca środki? Co możemy zrobić, co mamy prawo zrobić w imieniu własnego szczęścia? I o ile ta pierwsza polityczna warstwa no, straciła już może trochę na aktualności, chociaż kto wie, o tyle druga mniej, choć i tutaj do, do, dokonało się pewne przewartościowanie, bo sensy Wodzireja odwróciły się po latach. Właściwie kto wie, czy nie o sto osiemdziesiąt stopni, co zauważył zresztą w swoim artykule w dialogu Jacek Sieradzki, opisując teatralne wersje Wodzireja i Bohatera Roku, no, było wystawiane na scenach zupełnie niedawno. W latach siedemdziesiątych, kiedy obowiązywała raczej bierna postawa, tak, czy się stoi, czy się leży i tak dalej, i w ogóle przekonanie, że niewiele od nas zależy, przebojowość Lutka Danielaka była czymś komicznym, nagannym. No, słusznie dostawał w zęby i widz wiedział za co. Wychylał się. W obecnej epoce kultu sukcesu to już nie jest takie oczywiste, tak? Bo słowo karierowicz traci troszeczkę wymiar obelgi w sytuacji, kiedy jesteśmy w duchu amerykańskiego mitu zachęcani do karier, do przebojowości, do asertywności. I mówi nam się, że właściwie powinniśmy walczyć o swoje. Tutaj coś ciekawego się odwróciło, co może, choć nie wiem tego, może wpłynąć na recepcję Wodzireja dzisiaj. Jeszcze tylko słowo o muzyce. Muzykę napisał Jan Kanty Pawluśkiewicz, skądinąd reżyser, znaczy, przepraszam, skądinąd kompozytor no, powa- poważny. Natomiast tu udało mu się kapitalnie, kapitalnie oddać pastisze kiczowych przebojów, do których teksty napisał Jonasz Kofta. I swoją drogą Danielak, prowadząc balet dla dzieci i dla emerytów z tą samą piosenką, z refrenem la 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 la, które ten refren długo się, długo się przykleja, pokazuje infantylizm przemysłu rozrywkowego. To, że w zasadzie <laughs> między, między imprezą dla przedszkolaków a imprezą dla kombatantów czy, czy gości hotelu nie ma tak naprawdę większej różnicy. Co obnaża też taką gierkowską politykę chleba i igrzysk, pomysł na no, z, troszeczkę za, można powiedzieć, uśpienie narodu tanią rozrywką, ale także widzimy przy okazji rosnącą potęgę telewizji, rosnący autorytet telewizji, co znowu z dzisiejszej perspektywy jej, kto wie, czy nie gasnącej już, ale jednak hegemonii, może się wydawać bardzo ciekawe.